Rolnik szuka żony. Wybranka Waldemara przed udziałem w matrymonialnym show próbowała sił w zupełnie innej roli. Ewa może pochwalić się talentem, dziesiąta edycja programu Rolnik szuka żony dobiega finału. Ostatni odcinek zostanie wyemitowany dziesiątego grudnia. W trakcie trwała sezonu szerokim echem odbiła się sytuacja z Waldemarem, który nie był do końca szczerzy względem swojego statusu związku. Tuż po rozpoczęciu show wyszło na jaw, że bohater sezonu tworzy relację z tajemniczą kobietą spoza programu. Waldemar wszystkiemu jednak zaprzeczał, a ostatecznie ze wszystkich kandydatek wybrał, że chce poznać bliżej Ewę. Rolnik szuka żony. Ewa brylowała już w telewizji. W innej roli, Ewa Kryza śpiewa od dwunastu roku życia i na YouTubie nie brakuje jej autorskich wykonań. Oprócz szansy na sukces, pojawiła się również w Mam Talent, T V N U i Disco Star w stacji Polo T V. Uczestniczka Rolnik szuka żony zajmuje się głównie muzyką pop, ale i disco polo. Do jednych z jej autorskich piosenek należy utwór Wymyśliłam nas, który na YouTubie zdobył ponad sto siedemdziesiąt dwa tysiące wyświetleń. Kryza prowadzi także profil na Instagramie, z którego wynika, że jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku chwaliła się pierścionkiem zaręczynowym. Rolnik szuka żony. Waldemar jednak jest z Dorotą? Dwuznaczne odpowiedzi na Instagramie. Decyzja Waldemara względem wyboru partnerki wywołała dużo emocji u widzów. Konkurentką Ewy była Dorota. Gdy uczestnik powiedział jej o swojej decyzji, ta odparła, że nie ma mu tego za złe i życzy wszystkiego, co najlepsze. W ostatnim czasie Dorota odpowiedziała także na kilka pytań na Instagramie. Jej dwuznaczne słowa mogą sugerować, że w ostatnim odcinku show możemy zostać zaskoczeni.
Czyżby Waldemar porzucił Ewę dla Doroty? Kobieta nie powiedziała tego wprost. Na pytanie o to, czy jest z rolnikiem, odpowiedziała zabawnie pomidor. Wypowiedziała się o nim w wyjątkowo miły sposób. Jest uczuciowym mężczyzną o pięknym wnętrzu. W telewizji tego niestety nie widać. To była ciężka decyzja do samego końca, podjął ją na ten moment, jak się czuł. A czy to była dobra decyzja? Dowiemy się niebawem. Niebawem wszystko się okaże, pisała Dorota w mediach społecznościowych. Dorota wrzuciła niedawno do sieci zdjęcie, na którym jest uśmiechnięta od ucha do ucha.